Dzień dobry, nazywam się Kamil Śmiałkowski i chciałbym Państwa zaprosić na ogłoszenie werdyktu antynagród filmowych Węże 2020. To już 9. edycja naszych nagród i z jednej strony w ogóle nie sądziliśmy, że będziemy się tak długo i tak dobrze bawić. Z drugiej, wyobraźcie sobie, jaki to daje potencjał. Za rok 10. edycja. Wielka gala w Teatrze Imka, mamy to już ustalone z dyrekcją. Wykwintne stroje, smakowite przekąski, nieograniczone ilości alkoholu. Będzie pięknie. Ale to za rok 1 kwietnia. W tym roku z przyczyn oczywistych nie robimy żadnej gali. Siedzimy w domu. Wszyscy siedzimy w domu. W związku z tym namawiamy Was, oglądajcie polskie filmy. Oglądajcie złe polskie filmy. Nasz wybór z tego roku zobaczycie za chwilę. To świetne hobby. Mówię z doświadczenia, można na tym spędzić całe lata dobrej zabawy. Ale najpierw, co najważniejsze, werdykt. Werdykt, który ogłoszą nasi znamienici goście. Skoro siedzimy w domu, skoro oni siedzą w domu, udało się ich namówić na to, żeby pojawili się i ogłosili kolejne kategorie. Goście jak to goście, jedni są w pionie, inni w poziomie, jedni włożyli specjalnie smoking, inni nakręcili to w warunkach domowych bądź w drodze na zakupy. Bardzo różnie, ale każdy z nich ma coś do powiedzenia o tym, co ogłasza. Nie przedłużajmy.
Halo, dzień dobry, z tej strony Abelard Giza. Węże okazują się być bardzo odporne na wirusy, więc lecimy z kategorią występ poniżej talentu. I węża w tej kategorii za rok 2020 otrzymuje Cezary Pazura za film Diablo – Wyścig o wszystko. Także ten wyścig pan Cezary wygrał.
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Pakosińska i mam wielką domową przyjemność ogłoszenia tegorocznego laureata w kategorii Najgorszy scenariusz. Także, żeby nie przedłużać, chociaż nazwa nagród prowokuje, Węża 2020 w kategorii Najgorszy scenariusz wąż trafia do twórców filmu Futro z misia. Serdecznie gratuluję, pozdrawiam laureatów i pamiętajcie, że prawdziwa głupota pokona zawsze sztuczną inteligencję. To nie ja, to Julian Tuwim.
Witam Państwa, nazywam się Robert Górski, jestem słynnym ogłaszaczem różnych nagród. Chcę powiedzieć, że Wąż 2020 w kategorii najgorszy plakat trafia do filmu Serce do walki. Na plakacie jest napisane, że nie ma rzeczy niemożliwych, ale to nieprawda, bo ten plakat jest właśnie niemożliwy. Bardzo dziękuję. Nie wyszło tak, że mam rogi na głowie?
Nie.
Dobrze.
Dzień dobry Państwu, z tej strony Anna Tatarska. Usadziłam się strategicznie na tle półki z książkami, żeby było wiadomo, że jestem kompetentna i mam wiedzę. Jestem tutaj po to, żeby powiedzieć Wam, kto otrzymał Węża 2020 w kategorii Najgorszy duet. Dam, da, da, dam, da, dam. Są to Michał Milowicz i Przemysław Sadowski za film Futro z misia. A od siebie mogę powiedzieć tyle, że kiedy ten film w grudniu wchodził do kin, wydawało mi się, że to najgorsze, co może nas spotkać, a jednak nie. Pozdrawiam.
Nazywam się Rafał Rutkowski i z wielką radością pragnę oznajmić, że Wąż 2020 w kategorii najbardziej żenująca scena filmowa trafia do twórców filmu Polityka za scenę z gołym tyłkiem Daniela Olbrychskiego. Gratuluję wszystkim odpowiedzialnym za tę scenę, a przede wszystkim składam najserdeczniejsze życzenia tyłkowi, który pomimo ostrej konkurencji został zauważony i doceniony. Gratuluję.
Nazywam się Wojciech Mann i niniejszym ogłaszam, że laureatem Nagrody Węża 2020 w kategorii najgorsze tłumaczenie tytułu zagranicznego zostaje film Impostor, w oryginale The Hole in the Ground. Prywatnie dodam, że trochę dziwię się tej nagrodzie, bo każde dziecko wie, że The Hole in the Ground to po polsku Impostor.
Dobry wieczór Państwu. Z wielką przyjemnością przystępuję do ogłoszenia nagrody Węża 2020 w kategorii najgorszy sequel, prequel lub remake.
Zanim poznacie Państwo zwycięzcę w tej kategorii, chciałbym dodać parę słów. Film ten niepotrzebnie był reklamowany jako komedia obyczajowa. To film dla ludzi, którzy są wrażliwi estetycznie, cierpliwi w kinie i pracują swoim mózgiem od pierwszej do ostatniej minuty. Potrafią też rozstrzygnąć wiele problemów psychologicznych, które towarzyszą bohaterom tego arcydzieła. A oto zwycięzca. Zwycięzcą w tej kategorii jest film Misz Masz, czyli Kogel Mogel 3, reżyseria Kordian Piwowarski, produkcja Tadeusz Lampka i Ilona Łebkowska. Zwycięzcom serdecznie gratuluję i życzę dalszych sukcesów na polu kinematografii.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Ja nazywam się Piotr Bukartyk, jestem rymującym grajkiem. Obecnie na bezrobociu. Niniejszym mam przyjemność poinformować Państwa o werdykcie jury Wężów 2020 w kategorii najgorszy teledysk do piosenki filmowej. Otóż w tym roku kategorię tę zwyciężył film Legiony z piosenką Legiony wykonaną przez Mateusza Ziółko i Tabba. Serdecznie gratuluję wszystkim twórcom i filmu, i piosenki, gdyż w jednym i drugim przypadku chodziło przecież o zilustrowanie wielowiekowej traumy naszego narodu wynikającej z braku niepodległości. I jestem świeżo po lekturze dzieła i zaświadczam, że w obu wypadkach efekt traumy udało się uzyskać, czego najserdeczniej gratuluję, pozdrawiam. Do zobaczenia.
Witam bardzo serdecznie w drodze po zakupy. Agnieszka Osiecka przekazuje mi jakże fantastyczny werdykt. Najgorsza rola męska i nagroda węża, która w tym roku trafi do... Pozwolisz, Agnieszko, że wezmę. Już, momencik. W tym roku wąż za najgorszą rolę męską trafia do Mikołaja Roznerskiego za film Diablo. Wyścig po wszystko.
Gratuluję serdecznie zwycięzcy, to już drugi rok z rzędu. Bardzo się cieszę, ponieważ jako zdobywca wielu węży uważam, że jest to nagroda jedyna, która nie pozwala spocząć na laurach, jedyna nagroda mobilizująca. Gratuluję Mikołaju i bardzo się cieszę, że mam fantastycznych następców. Rząd telekamer, rząd węży trafia do Ciebie. Gratuluję jeszcze raz, winszuję i naprawdę pozdrawiam serdecznie.
Złe kino jest jak wirus. Trzeba uważać, żeby się nie zarazić. By zdobyć tegorocznego węża za najgorszą rolę kobiecą, wystarczyło doradzać, Jak poślubić milionera. Nagrodę otrzymuje Małgorzata Foremniak. To mówiłem ja, Rafał Pawłowski.
Dobry wieczór, nazywam się Alessandro Leone, jestem laureatem w tej kategorii z zeszłego roku. Mam nadzieję, że nie będzie jedyna okazja dla nas wszystkich jeszcze w tym roku, żeby się ubierać w smokingu i że wszystko będzie dobrze i będziemy mogli jeszcze w 2021 dostarczyć jakieś nagrody dla filmów, które były w tym roku zrobione. Węże za najgorszą reżyserię 2020 trafia do za cudowną wycieczkę filmową przeszłość z lat 90., gdy żarty były przośne, a fabuły obciachowe. Wąż 2020 za najgorszą reżyserię trafia do Kacpera Anuszewskiego i Michała Milowicza za film Futro z misją.
I został już tylko wielki finał, czyli Wielki Wąż, nasza najważniejsza kategoria. Alessandro Leone, którego widzieliście przed chwilą, on w zeszłym roku wygrał Wielkiego Węża, dostał nagrodę za najgorszy scenariusz i za najgorszą reżyserię. 3 statuetki, gdybyśmy przyznawali statuetki, ale w tym roku zgodził się ogłosić werdykt w kategorii najgorszy reżyser, najgorsza reżyseria.
Czy tyle samo dystansu mają tegoroczni laureaci? Przekonamy się za rok podczas gali w Teatrze Imka. Ja bardzo wierzę, że tak. Bardzo wierzę, że będzie dużo fajnych, złych filmów. Kilka zresztą już miało premierę, kilka pewnie zobaczymy jesienią. Nasi twórcy nie ustają w produkcji. Może teraz nie powinni kręcić. Panie Patryku, panie Konradzie, mówię do was, nie kręćcie dziś, jutro tych filmów, tylko zdążycie jeszcze jesienią. Ale na razie, kto dostanie Wielkiego Węża w tym roku? Tak samo jak w zeszłym roku. Skoro ktoś jest najgorszy, skoro jest najgorszy scenariusz, jest najgorsza reżyseria, to zwykle ten sam film dostaje Wielkiego Węża. Futro z misia. Michał Milowicz w tym roku dostał aż 4 statuetki i wszystkie 4 będą na niego czekały, obiecuję, w przyszłorocznej gali. Będą stały na stoliku i czekały, czy pojawi się Michał Milowicz i odbierze wszystkie 4 statuetki. Się gra się ma, jak głosi pewna reklama. Futro z misia. To Wielki Wąż 2020.